I witam wszystkich, zagrajmy dalej.
We'll have to find an alternate route to the docking tower. Stand by. Schematics are all in Vorus since they were the ones handling manufacturing.
I witam, zagrajmy dalej w Alien Rage. Od razu na dzień dobry jest log, tak żebyśmy go przegapili.
Mother of all hangovers. So good my patio is glassed because it always rains on this godforsaken asteroid. Ugh. Hold it together, Karen. I just wish the council would respond to my messages. I mean, they are in way over their heads here. Just look at the Vorus soldiers doing their training. So much devotion. Now they're preparing for ritual cleansing after using their guns, I believe. Judging from how much damage they inflict when they spar with each other, I don't think I want to see it. Just how big the disaster to their home planet must have been to transform ruthless warmongers to these disciplined warriors. And if we continue down this path, can Earth hope to survive the same?
<laughs> Okej. Okay. Bezwzględni wojacy, dobrze. Latarkę jakąś włączyłem? Co to ma być? Jak? Okej, ona się chyba sama włącza, bo tu jest ciemno czy coś, nie wiem. Z, z rakietnicy też leci latarka, o, proszę bardzo. Tak? Nie, jednak nie. Jak się przyłącza na pistolet, to leci latarka z rakietnicy. Czemu się trzęsie? No już dostępu do loga nie mam, dobra. Poproszę luparę, bo się kończy tamta broń. Eksploracja w tych nowoczesnych grach jest ograniczona do tego, żeby... O! Eksploracja w tych nowoczesnych grach jest ograniczona do tego, żeby szukać właśnie takich bonusów i logów poukrywanych, nie? Natomiast faktycznie ta asteroida ma atmosferę. Myślałem, że w tym logu, co odsłuchaliśmy przed chwilą, to była tylko taka przenośnia, że wszystko po prostu spada na jej głowę, nie? W przenośni. Teraz jak się okazuje, tutaj faktycznie może padać deszcz. To tutaj kurde za asteroida jest, że ma własną atmosferę. Niezbyt to rozumiem. Wbrew pozorom to chyba widać więcej, jak jest ta latarka przesunięta. Z widoku, nie? Z przed, z, zza oczu, spoza oczu.
Eee, dobra, jest bonus.
Found bonus.
Yes! Natomiast nie ma nigdzie loga. <laughs> Log mnie bardziej interesuje niż bonus. Tak? Nie ma nigdzie na pewno? sto procent? No, przejdziemy dalej. Czasami można przegapić, pomimo tego, że się szuka, nie?
Rusty piece of shit.
No, zepsuło się.
Just do a manual override from the console. Save your explosives.
A nie mamy ich nieskończonej ilości, tak? Znaczy mamy ich dokładnie tyle, ile potrzeba. O, zabiłem go z takiej odległości.
Double trouble.
Skoro te atuty, które mają na trzecim poziomie, dają mi większe szanse przetrwania, to ciekawe, co będą za atuty te na ostatnim poziomie. Ile mi do nich brakuje? czterdzieści siedem i pół procent mi brakuje, czy czterdzieści siedem i pół procent już mam? No, w każdym bądź razie nieważne. Natomiast ta sylwetka postaci gracza tam w ogóle nie jest do niczego potrzebna chyba. Zobaczmy. Nasz bohater jest, ma większe szanse przeżycia, ponieważ jest większy od tych wszystkich ludzi, którzy tu nie żyją. Dwukrotnie?
Found my mouse hole yet?
That mothership is damn well impenetrable from what I can see. Mailing yourself in a box is about the only thing I can think of right now.
<laughs> I knew this guy once. He used to hide himself under a cardboard box and walk around the base. <laughs> Dude used to hiss, man. True story.
Keep looking. Docking stabilizer's our main goal for now.
To była jakieś ten, referencja do Metal Gear Solid, tak? Ewidentnie.
Five secondary fire kills. Double trouble. Double kill.
Double Trouble chyba jest jak zmieniam broń, tak to wygląda przynajmniej. Dobrze, żyjesz dalej, panie. Sobie żyj. Do kogo jeszcze mogę strzelić? Do tamtych. A rakietnica jest po prostu niesamowita w tej grze, ona rozwiązuje prawie wszystkie moje problemy. Uwielbiam rakietnicę. Daj to. Ta broń jest lepsza niż shotgun. Jeszcze raz.
Ten secondary fire kills.
O, ktoś zginął. Ktoś tu zginął znienacka.
Mam ostatni nabój. Ten taki potrójny. Ale znając tą grę, pewnie znajdę zaraz kolejne, nie? Już nie ma się czym przejmować. To jest ten broń balistyczna, ale ta co strzela szybko, tak? A nie, to jest ta co strzela powoli. Okej, może być. A mam akurat atut wybrany do strzelania tą bronią. Ciekawe, czy zmieniałem na energetyczny. I czy jest z powrotem inny w takim razie? Okej, dobiłem do miejsca, gdzie jest y, chyba checkpoint kolejny. Natomiast, co podejrzane, nie ma tu żadnych znajdziek. To mi każe bardzo dobrze ich poszukać tak naprawdę, bo nie jestem przekonany, że one gdzieś tutaj muszą być, tylko nie wiadomo po prostu gdzie. Szukam, szukam. O, dobrze. Ciekawe, że są tacy niekombatanci tutaj, nie? Też. Że nie trzeba ich zabijać, ani oni nawet w żaden sposób nie próbują mnie atakować. Może ta karczycha też tutaj będzie któraś gdzieś. Że samych mężczyzn chyba na razie spotykam. Wśród tych Worusian. Oni chcą. Dobra. Nie widzę tutaj nic ciekawego. Checkpoint? Jest checkpoint. Dobrze. Zgiń. Piękne trafienie. Wyjechali tam. Dobra, może ja się cofnę po prostu i poczekam, aż sobie przyjdą. Mm. Nie, dobrze. Dlatego broń powinna być zawsze przeładowana, nie? Nie mam już alternatywnego strzału do rakietnicy, niestety. A mam podstawowe jeszcze. Tyle były warte, tak? Cholera, przezroczyści, no. O, czyli shotgun ich to się nazywa blaster, dobrze. Zapamiętam. <clears throat>
Double kill. Double trouble.
A, obrywali teraz piękny was.
Five explosion kills. Double kill. Double trouble. Five headshots. Double kill.
Coś tam, że jeszcze? Dobra, wygrałem? Wygrałem? Chyba tak. Chyba wygrałem. Teraz tam mogą wyjść, na przykład, nie? Albo nie, tutaj nie wyjdzie już. Przegląd otoczenia. Rozświetlenie trochę. Nie ma tu nic ciekawego. Dobra. Mm-hmm, mm-hmm. Głupie, że nie można tej latarki na żądanie włączyć, nie? W sumie tutaj też jest ciemno, by się przydała. Tam nie mogę wejść. Tam oczywiście też nie mogę wejść. A w tym najnowszym Shadow Warriorze w ogóle, głupiej grze, znalazłem ten, znalazłem miejsce, do którego twórcy gry chcieli, żebym nie wszedł, ale nie, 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 nie postawili niewidzialnych ścian wszędzie. Ja tam doszedłem i po prostu do, gra nie chciała mnie puścić dalej, nie? Po prostu znalazłem się w miejscu, gdzie pominąłem skrypty, o. To strasznie kartonowo wyglądało wtedy. Całe szczęście dało się stamtąd wrócić. Jest takie miejsce gdzieś tam, to jest taki chyba łódź podwodna, czy coś takiego, czy jakiś tankowiec. Takie, takie plansze tam są i tam jest właśnie takie miejsce, gdzie można oszukać mapę, nie? Gdzie się otworzy. No na pewno wyjdą zaraz kosmici i zginę, nie? Powinien przygotować tą broń. <gasps> On zrobił moonwalking. Je, mogę sobie teraz na wózku pojechać sklepowym, marketowym. Dobra. jedenaście minut. Trwa ten film. I nie widzę żadnych tutaj znajdziek. Jak szukanie grzybów trochę, nie? W lesie. Oczywiście była tylko podpucha, że tu są ci nie grozi, nie?
Double trouble.
To jest Czenganowiec czy Grenadier? Nie jestem pewien. Nastąpiła straszna eksplozja. W każdym bądź razie. Nie wiem, czy to namierza, czy co, jakieś takie klikanie słyszałem. No to piękne po prostu było.
Głupek z granatnikiem. Dobra, wygrałem. Ktoś jeszcze? Na razie chyba nie. No poważnie, nie ma tu żadnych bonusów ani nic takiego. Shotgun za to leży. Ja nie chcę shotguna. Potrzebuję broni, która jest bezpieczna w użyciu. A shotgun nie jest niestety bronią bezpieczną w użyciu. I rakietnicę. Zawsze. Zawsze. Znowu szukanie grzybów. Szukanie grzybów. Ten się świeci na niebiesko. Oszukuje, że tu i log jest. Głupi trup. Idziemy. On powinien był rakietnicę przygotować przed wejściem tutaj. No właśnie. Kompletne pudło. Oj, strzelił granata. Grenadier. Ah. Jak zwykle coś wybuchło. I zginąłem. Tak. Rozwinęły się skrzydełka w rakietnicy. No, wszystkie chyba wybuchły. A nie, jednak dobrze jest. No, bomby! Pewnie one mi zabiły wtedy. Podeszły i zginąłem. Się z Duma trzy, kurde, urwały te potwory, no. Tiki. Kleszcze. Koniec amunicji prawie do tego jest. Niedobrze. Bo rosjańskie głupki. Skończyły się bronie, które same naprowadzająco strzelają. Chyba kogoś zabiłem. Nawet. O! To strajfuje. Jeszcze słyszę.
Okej, są jeszcze jacyś chłopcy do bicia? No jest tutaj ten pająk. Chłopcy do bicia, się pytam, czy są. Trzeba uważać, bo zaraz jakiś kurde wyjdzie i zginę, nie? Ojej, latający. No nie mam broni, żeby strzelać do niego. Gdzie on jest teraz? Dobra, zginął. Znaczy odleciał, nie? Już był zaliczony jako martwy. Jest broń, dawaj. To jest ręka. Myślałem, że to broń kolejna. To jest ręka tylko. Potrzebuję, o właśnie tego, dokładnie. Teraz idąc z rakietnicą powinienem być w miarę przygotowany na wszystkich przeciwników, jacy mogą mi się pojawić. Trzeba zniszczyć. Idziemy dalej. No jest pokazane tutaj, jak się, się popatrzymy na ten wykaz amunicji w prawym dolnym rogu. Po lewej są te trzy takie kółka, które pokazują moje atuty, nie? Jak wyciągam tę bronię, to ta czaszka mruga, nie? Że, że właśnie ta czaszka wpływa na tą broń, natomiast jak wyciągnę tą broń obcych, to nie mruga, nie? Nie powiększa się, znaczy się. Zniszczyć. On tu żyje dalej, bo nie dostałem punktów z niego. Dobra, może nie żyje jednak. Może jednak nie żyje. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się nowi pojawili, natomiast... O, jak on zginął dziwnie. Co to było? Rakieta za nie wybuchła przecież. Nic we mnie nie strzeliło, ale zginąłem. O, zostawimy sobie tę sytuację na następny odcinek.